Cześć, witajcie na kanale Świat Języków. W dzisiejszej lekcji zaprezentuję Wam 30 czasowników po angielsku, które musicie znać. Będą to przede wszystkim podstawowe czasowniki, ale pojawią się również trudniejsze, więc oglądajcie film do końca. Przy każdym czasowniku będzie przykładowe zdanie, gdzie ten czasownik właśnie będzie wykorzystywany, więc można poćwiczyć w praktyce. Jeżeli moje filmy Wam się podobają, zostawcie lajka i subskrybujcie kanał czerwonym przyciskiem tam na dole. Miło widziane są także pozytywne komentarze, a teraz przechodzimy już do treści odcinka. Be. Być. Be. She wants to be a doctor. Ona chce być lekarzem. She wants to be a doctor. Have. Mieć. Have. I have a big house. Mam duży dom. I have a big house. Do. Robić. Do. He always does his homework. On zawsze odrabia pracę domową. He always does his homework. Say. Mówić, powiedzieć. Say. She said she was tired. Ona powiedziała, że jest zmęczona. She said she was tired. Go. Iść, jechać. Go. We go to school every day. Codziennie chodzimy do szkoły. We go to school every day. Get. Dostać, otrzymać. Get. I got a new phone. Dostałem nowy telefon. I got a new phone. Make. Robić, tworzyć. Make. She made a cake. Ona zrobiła ciasto. She made a cake. Know. Wiedzieć, znać. Know. I know the answer. Wiem, jaka jest odpowiedź. I know the answer.
Take. Brać. Take. She took my pen. Ona wzięła mój długopis. She took my pen. See. Widzieć. See. I see a beautiful sunset. Widzę piękny zachód słońca. I see a beautiful sunset. Think. Myśleć. Think. He thinks a lot about his future. On dużo myśli o swojej przyszłości. He thinks a lot about his future. Come. Przychodzić, przyjeżdżać. Come. He came home late. On przyszedł do domu późno. He came home late. Look. Patrzeć. Look. She looked at the stars. Ona spojrzała na gwiazdy. She looked at the stars. Use. Używać. Use. Can I use your phone? Czy mogę użyć twojego telefonu? Can I use your phone? Want. Chcieć. Want. They want to travel the world. Oni chcą podróżować po świecie. They want to travel the world. Give. Dawać. Give. He gave me a gift. On dał mi prezent. He gave me a gift. Tell. Opowiadać. Mówić. Tell. She told me a secret. Ona powiedziała mi sekret. She told me a secret. Find. Znaleźć. Find. I found my keys. Znalazłem moje klucze. I found my keys.
Ask. Pytać. Ask.
He asked a question. On zadał pytanie. He asked a question.
Work. Pracować. Work.
They work in a bank. Oni pracują w banku. They work in a bank.
Try. Próbować. Try.
You should try this cake. Powinieneś spróbować tego ciasta. You should try this cake.
Feel. Czuć. Feel.
She felt happy. Ona czuła się szczęśliwa. She felt happy.
Call. Dzwonić. Nazywać. Call.
I called my mom. Zadzwoniłem do mojej mamy. I called my mom.
Need. Potrzebować. Need.
I need some water. Potrzebuję trochę wody. I need some water.
Become. Stać się. Become.
He became a doctor. On został lekarzem. He became a doctor.
Leave. Opuszczać, odchodzić. Leave.
They left early. Oni wyszli wcześnie. They left early.
Put. Kłaść, umieszczać. Put.
She put the book on the table. Ona położyła książkę na stole. She put the book on the table.
Mean. Oznaczać. Mean.
What does this word mean? Co znaczy to słowo? What does this word mean?
Keep. Trzymać, utrzymać. Keep.
I keep my money in a safe place. Trzymam moje pieniądze w bezpiecznym miejscu. I keep my money in a safe place.
Let. Pozwalać. Let.
He let me use his car. On pozwolił mi użyć jego samochodu. He let me use his car.
Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Pamiętajcie, by zostawić łapkę w górę, subskrybować kanał i sprawdźcie inne moje lekcje. Cześć!